Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi! Bob budowniczy nie jest sam! A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Walec pilnuje jeża.
O, Naprzód, koparko, jedziemy. Musimy skończyć naprawę chatki u pana Ogórka. Będzie miał gości, więc chcę, żeby była dziś gotowa.
A ja skończę robić furtkę do ogrodu.
Dobrze, Marto. Do zobaczenia.
Czy damy radę? Damy radę!
Damy radę!
No, chyba tak.
Teraz, y, koparko, posprzątaj ogród.
Już się robi.
A ja zrobię fugi w murku.
Mm, Bob, a co to znaczy?
Nie wiesz, dźwigu? Kiedy między cegłami są szczeliny takie jak te, trzeba dołożyć cementu.
E, Bob, czy mogę mieszać cement?
<laughs> Dziękuję ci, betoniarko. Wystarczy mi ten, który mam na szpachli.
E, Szkoda.
Gotowe. Wszystkie fugi wyrównałem. Dźwigu, mógłbyś pomóc koparce?
Mm, Dobrze.
Chodź ze mną, mała. Przydasz mi się w środku.
<laughs> Świetnie, Bob.
Hmm, musimy wyremontować ten stary kominek. Ale najpierw uprzątniemy śmieci. Mm, A, a, a!
O, czy coś się stało?
Nie, ale coś mnie ukuło.
A, a, <laughs> to jest!
No, proszę, furtka już pomalowana.
Ładna, zawieźmy ją do chatki.
Nie tak szybko, spychaczu. Potrzebne są jeszcze zawiasy. Lepiej pojedźmy razem do sklepu.
Dobrze, Marto.
Zaraz wracamy.
Do widzenia, walcu.
Pa, czekam na was.
O, to niesamowite, znaleźliśmy jeża.
Czy on śpi?
Tak, już zapadł w sen zimowy.
E, e, A co to jest sen zimowy?
Niektóre zwierzęta przesypiają całą zimę dźwigu. Uważaj, żeby go przypadkiem nie obudzić.
A, a co z nim zrobimy, Bob?
Cóż, nie może zostać w kominku. Zaniesiemy go na nasze podwórko. Marta wie, co robić.
Skończyliśmy sprzątanie ogrodu. Mogę zawieźć jeża w swojej szufli.
Tak, to dobry pomysł. A, tylko jedź bardzo ostrożnie, dobrze? Żeby się nie obudził.
O nic się nie martw. Do zobaczenia. Cześć, Walcu. Gdzie jest Marta?
Pojechała do sklepu mm, po zawiasy.
Do sklepu z materiałami budowlanymi? Uwielbiam to miejsce. Pojadę po nią. Oj, prawie bym zapomniała.
Co to jest?
Bob znalazł w chatce pana Ogórka śpiącego jeża. Zapadł już w sen zimowy i Bob mówi, że nie należy go budzić.
A, rozumiem. Zaśpiewam ci coś. Walczyk z jeżem, z jeżem walczyk, nikt tak pięknie tu nie tańczy. Ojej, Kiciu! Uważaj, żeby nie obudzić jeża.
Witaj, gdzie jest Marta? Chciałem ją podwieźć do chatki i zabrać furtkę.
Marta, proszę pana, pojechała do sklepu po zawias.
A, rozumiem. Teraz ty tu wszystkim dowodzisz.
Yy, tak, y, tak, y, ja tutaj dowodzę. Y, Marta niedługo wróci. Yy,
A, nic nie szkodzi. Mogę wpaść później. Dziękuję za wiadomość. Cześć!
Cześć. Uspokój się, Kiciu. Nie wolno hałasować, bo obudzisz jeża. Przecież mówiłem, macie być cicho. Cicho! Cicho! No co ja mówiłem? Bo go obudzicie! Co wy wyrabiacie? Bądźcie ciszej! Cicho! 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 Ojej, ojej! Ojej, lepiej pojadę po pana Ogórka.
Panie Ogórku! Panie Ogórku! Pomocy! Proszę się zatrzymać!
O, co tam, Walcu? Czy coś się stało?
O, jedźmy, szybko! Pański Reksio i Kiciak gonią się i hałasują.
Reksio? Mój pies myśliwski? O.
Oni obudzą jeża.
Macie jeża? O, niedobrze.
Za mną!
Reksio! Siad! Nie wolno! Natychmiast wracaj do naszej przyczepy.
O, na szczęście jeż ciągle śpi.
Ale popatrz na ten rozgardiaż. Lepiej posprzątajmy, zanim Marta wróci. No, podwórko wygląda całkiem dobrze, prawda, Walcu?
Bardzo panu dziękuję.
Dzień dobry panu!
O, witaj, Marto. Wpadłem tylko, żeby e, mm, zobaczyć, jak ci idzie praca.
Furtka jest już gotowa. Kupiłam do niej zawiasy.
Jeśli chcesz, mogę cię zawieźć do chatki.
Wspaniale, przy okazji zawieziemy furtkę.
I jak tam walcu, jeż się nie obudził?
Oczywiście, że nie, koparko. Ma się bardzo dobrze. O, zapomniałem o nim powiedzieć Marcie.
Pa, pa!
Marto, zaczekaj, bo ja... y, Za późno. Pojechała.
Nie mamy co robić. A może pogramy w piłkę? Ja stanę na bramce.
Spychaczu, nie, stój!
W tym pudełku śpi jeż!
O,
Ojej.
och, chyba nie chcecie go zostawić na środku podwórka. Tu może mu się coś stać.
Spychacz ma rację.
Przeniesiemy go w jakieś spokojniejsze miejsce. Proszę, Jeżu, tu będziesz bezpieczny.
Wszystkie sztachety przybiłem. Pozostała mi jeszcze tylko furtka.
Jestem Bob.
I w samą porę. O. Proszę, nareszcie skończone. Co pan na to, panie Ogórku?
Wspaniała robota.
Furtka bardzo się udała. Dziękuję, Bob. Dziękuję wam wszystkim.
Ale powiedz mi, Marto, jak tam jesz?
Jesz jak jesz.
O, nic nie wiesz.
Tańczmy rock'n'rolla z jeżem przez tę ludzką zimę aż do wiosny.
Witajcie, kochani. Jak się czuje jeż? Ciągle śpi?
Nawet chrapie.
O, <laughs> rzeczywiście. Pewnie śni mu się coś miłego.
A spójrz tam, pewien walec też już zasypia.
Czy walce też zapadają w zimowy sen?
<laughs> Nie, mała. Po prostu jest zmęczony.
Ale czym? Przecież przez cały dzień nic nie robił.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie. Reżyseria Andrzej Bob.